Siema.
Eo, eo, 3, 2, 0. Dobra, no to co? Zapraszam do mojej recepcji.
Może teraz się znajdzie kluczyk.
Dzień dobry, czy mogę pomóc? Klucz, dobrze. Klucz do pokoju 001.
O, siedzi.
Proszę.
Dziękuję.
No to co? Jakiś jeszcze problem, czy tylko i wyłącznie klucz? W czym jeszcze mogę pomóc?
Ale tam w recepcji się zapchała.
Jakby nie moje gówno, nie mój problem.
Kluczyk mam.
O, dobrze. Nic nie wyskoczy tutaj, nie? Okej.
Duży pokój.
To jeszcze nikt nie był. A. Mam klucz. Idziesz stąd, była blok?
Let's go.
Stop, stop, pa.
Gdzie są drzwi?
To papa.
Tutaj.
O.
Na końcu po lewej. Mam wrażenie, że będzie za będzie chyba szafa. Zresztą nie, są tylko dwie szafy, to nie chuja.
O.
Co?
Zapalarę mam.
Zajebiście. Nie odpalaj, żeby sobie nie tracić jej, nie? Jakby zapalała moim zdaniem jest jedną z najbardziej przydatnych rzeczy tutaj. Ktoś tam został z tyłu, czy wszyscy?
O, kluczyk mam od razu.
Dragon ma deskę.
Diagonalna na bedrę? Okej, git. No spokojnie, dajemy radę, dajemy. O kurwa.
Aha.
Co to było? Szafa?
Światło Morgan.
Czy nie szafa?
Leci.
Oj, szafa, szafa.
Leci. Dobra. Jeszcze tylko jeden, żeby uciec. Kolejna ucieczka. Dobra. Zapalam faję. Zapalam. Jestem w tym momencie naczelnym naukowcem. A to ty zapalasz, dobra, to ja nie zapalam w takim wypadku. Moim zdaniem jedno wystarczy.
Aha.
Coś przodem.
Fajnie, że ta latara, <laughs> że to mi w ogóle coś oświetla, naprawdę.
Nie wiem, zawsze coś, nie? Dużo zawsze coś. Dobra.
Pewno
O Jezu, tu trzeba chyba...
Przed kim można się chować pod łóżkiem?
Można się chować pod łóżkiem.
Ale przed kim?
Jest taki jeden most.
Mam skrzynię jakąś.
O, no to tam szekle będą.
To wygląda jak scam, ale chyba brakuje nam klucza do tego, nie?
Aha, nie mam lockpicka, żeby to otworzyć.
A, do tego jest lockpick, okej. W ogóle klucz mam jakiś.
Tak mi się zdaje.
A do znalezienia czy na początku do kupienia?
Ty skąd ja mam kurwa klucz? Do kupienia.
Właśnie nie wiem. Jak grałem kiedyś, to nie było skrzynki.
Nie pewnie co znalezienia też jest. Czy to jest klucz do skrzyni? Tak.
Nie, to jest chyba do pokoju.
Masz do skrzyni?
Nie, to nie. Nie, to nie jest klucz do skrzyni, no właśnie. Dobra.
Tędy jakąś parkurem na wątpię. A nie, tędy się.
Nie, nie da się tam. A szukam, gdzie są w ogóle drzwi, które mam otworzyć, bo ja nie widzę.
Trzeba pokojem przejść na drugą stronę.
Co kurwa?
Tutaj, o tu.
O.
O, okej. Idę. Tak, nie myk. To ja dalej mam klucz. A, bo tutaj, dobra.
A tutaj jest.
Ty też masz taki git. Dobra, wchodzimy do piwnicy. Welcome to my piwnica, boys. Ara, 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 ara.
Fajny kluczor.
Dla was mogę nawet nie być kleptomanem.
Nie będziesz kraść?
Tak. O mój Boże! Pepe!
Walizek, o.
O mój Boże, to faktycznie jest Pepe.
O shit.
Kwiatny. O cute. Bliska. Co to za muzyczka?
Aha. Jakiś taki fajny dźwięk.
Zwykła muzyczka.
Tak?
O, światełka. Dwie szafy, trzy są, dobra.
Tak? Biegnę. Wchodzę. Git. Zajęte. Bo jest cute samurai, to po prostu jest tak such a cutie.
Co?
Jak dojdziemy do jednej tamtej biblioteki, to będzie już wyczyn.
Do biblioteki, kurwa, nigdy nie zrobiłam tej biblioteki.
To jest questem, nie?
A.
Ja z niej dotarłam, nigdy jej nie zrobiłam, pamiętam. Jest tak...
To ja dobrze pamiętam, sama chyba dotarła.
Tak, sama wtedy dotarłam, no. Ale na przykład zdarzyło się, pamiętam, odpaliłam latarkę.
O, ciemno.
Śmiało. Nie ma problemu.
O, szafek się przewrócił.
Nie, tylko nie szafek.
A jeszcze psyt nie było ani jednego.
No też nie miałam żadnego psytu.
Sus.
Więc tam się cieszę, że psytów nie ma.
O.
O, to są popsute.
Słyszałam jakąś muzykę, kurwa, jebana mać.
Chwila. A, ten tu.
Ten tutaj. Git. Co to? Pium. A, to to było, kurwa, to pium pium.
<laughs>
Co się śmiejecie? Nie śmiejcie się. Roblox. Roblox!
O, latarek tu jest, znaczy ten.
Niech ktoś sobie śmiało
Zapalniczek.
Lara.
weźmie. No jeszcze mamy to zapalanie, nie?
Mhm.
No da się dalej pływa capnąć sobie w ogóle do zapalarki jeszcze te? Jakieś baterie czy coś? O kurwa się wyjebało.
Zakładam, że jak już to możesz wymienić na kolejną.
Okej. Pamiętam, że kiedyś właśnie były na przykład...
Wątpię, żeby doładowanie jakieś.
Kiedyś mi się wydaje, że były jakieś...
O.
O.
Piguły tu są.
Nie, nie potrzebuję. Jak ktoś chce, to niech bierze śmiało.
Do wzięcia.
O Jezu.
Ktoś wziął pigułki? Git. Dobra.
A to tylko szybciej się biegnie po nich. Myślałem, że ja dostanę heala jakiegoś.
No.
A.
Kiedyś one chyba leczyły i dawały movement speed.
Nie, mi się wydaje, że leczą delikatnie. Były światełka czy nie? Są światełka, no.
Teraz są.
Zapraszam. A!
Ała, moje uszy.
Ale się wydaje.
Co to było?
No w szafie czasami się kryje taki jeden mość i nie możesz do niej wejść.
Co ty gadasz?
No.
Z tyłu są jak coś jeszcze szafy.
Ja mówię, jestem.
Dobra.
Aha, do piwnicy trzeba iść.
Ja pierdolę, po cienku jeszcze.
Asik.
Git.
A, co? No dobra.
Chociaż nie jest cienko, to jest zajebiste. Dali więcej poziomów, gdzieś było 100, a to był ostatni pokój. Mi się wydaje, że stówka wtedy była ostatnim pokojem. Ja na przykład
Teraz jeszcze więcej trzeba przechodzić?
do ostatniej nigdy nie dotarłam. Ja nigdy nie przeszłam przez tą bibliotekę zasraną.
Biblioteka jest bardzo fajna.
Nie, nie lubię giga.
Ostatni poziom jest dużo cięższy niż ta biblioteka. Przynajmniej moim zdaniem.
Nawet nie wiem, jak wygląda ostatni poziom, ci powiem. Kompletnie nie mam zielonego pojęcia.
W sensie ja osobiście tam nie doszedłem, tylko obserwowałem, jak mam klucz, jak kolega tam doszedł.
Szukamy klucza, nie? Okej. Nie, weszłam pod szafę.
Do całość przeszedłeś?
Co?
Całość kiedyś przeszedłeś?
Nie, mój kolega przeszedł, ja nigdy nie przeszedłem osobiście.
Łe, a to i tak ładnie. Gratki dla kolegi w takim wypadku.
O, światełka.
Kurwa!
Świateło.
O kurwa! Detkę będę miała chyba.
Nie mów tak. Pod łóżko czy coś.
Nie no, są szafy.
Dobra, dobiegłam. Myślałam, że nie zdążę tak szczerze.
Kurde, mogłem otworzyć drzwi, to by nam otworzył następne do pokoju. Przynajmniej kiedyś tak było.
Git.
Jakie bugi tutaj znam.
Dobra.
<laughs> Ja już to mam tyle przegrane.
<laughs> Czemu ty masz tyle Robloxa przegrane?
Kocham Roblox.
O kurwa.
Roblox najlepsza gra, jaka wyszła na świecie, naprawdę.
Zajebałam przypadkiem plasterek, przepraszam. Puk, puk jest.
Coś pukeło.
Puk, puk.
Już na tobie mi się zapala, nawet odpalać nie chcę.
O, coś psyka.
O, psytło, o, na mnie. Łatwo na niego.
Bam, psykło.
O, ale tak.
Bo ja nie umiem psykać.
Jak masz psyt, to gdzieś musisz się rozejrzeć, czy na to nie ma takiego mościa.
Co to kurwa jest? Nie widziałam nigdy tego.
Jakiś nowy pokój.
O, nie, też nie widziałem.
O kurwa!
O.
A to biblioteka już?
Czemu biblioteka?
Łeło.
Łe.
Co kurwa?
Co za Siren Head.
A że biegu nie było?
Właśnie zeskipowaliśmy bieg.
Kasia na kucaku, na kucaku Kasia.
Okej. Mogę wchodzić do szafy, czy tak niezbyt?
Lepiej nie, bo jak wejdziesz do szafy, to będziesz miał taki quick time event.
A, to pamiętam w sumie, tego przejebałam.
O, tu jest książek.
On mnie widzi, czy on nie ma w ogóle oczu?
On cię bardziej słyszy, no.
On chyba słyszy tylko, nie?
A, no to chill. Jedną książkę już wzięłam.
Ale i tak jak będziesz za blisko, to wyczuje ciebie.
Idzie tutaj? To jest jakiś globus. Mogę go tknąć, czy nie?
Gdzie on idzie? Kolega?
Poszedł do wejścia poszedł.
Dobra.
O, tutaj.
Ja biorę aż na drugą stronę.
Gdzieś w twoją stronę jest.
Oj.
Tak, idzie w swoją stronę. Dobra, idę do góry jak coś.
Nie wyczuje mnie, prawda? Prawda? Dobra. Cyk.
Mam jedną książkę.
Uważaj, Kasia.
Idzie do mnie?
Spokojnie,
No gdzieś w
O kurwa, jestem w
książek.
twoją stronę.
dupie. Powiedzcie mi, w którą stronę będzie szedł. Czy on będzie szedł do góry, czy dół?
Jestem za tymi szafkami.
Na górze jest. <laughs>
Goni mnie! Dobra, zostawił mnie. O!
Schodzi.
Czy jak ja tykam książki, to na przykład on przychodzi, czy nie?
Nie, on bardziej na dźwięk reaguje.
Oj!
Dobra. Trzy
Na
Oj, oj, oj,
książki wam już zgarnęłam.
środku jest.
oj, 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 widzę właśnie. Tylko nie wiem.
Czwarta.
Dobra, w drugą poszedł.
Dobra.
No co on tak biega jak głupi?
Mówcie tylko, jakby on przyszedł tutaj do mnie do góry.
Gdzie on jest? On biegnie chyba do góry.
W moją stronę idzie.
Czemu?
A, w twoją.
Ma mnie? Nie. Cofnął.
On głupi jaki.
Git.
O, no.
A taki trochę bardziej nerwowy.
Chyba im więcej się zbierze książek, tym on szybszy jest teraz.
Osiema. Przestraszyłeś mnie.
No.
Idzie tutaj, czy nie? Ja stąd z góry wszystkie chyba wzięłam książki.
Dobra, jak dobrze pamiętam, to on nie może podchodzić do drzwi. Muszę się upewnić. Mi się wydaje, przynajmniej kiedyś nie mógł podejść do drzwi.
Nie, dosłownie, tutaj w ogóle nie podchodzi. Git. No sobie rób to. Ja nigdy, ja nie mam zielonego pojęcia, o co w ogóle chodzi w bibliotece. Ja sobie
To
Dobra, chwila.
kurwa, ja wam książki nazbierałam.
też żadnej książki nie znalazłem.
No, ja muszę mieć kolejność, bo tak to są tu cyferki, a nie mam znaczków. No, chyba trzeba coś znaleźć, nie pamiętam.
To, że tam przy tym biurku co jest.
No właśnie, idę.
A czemu przy niektórych tam są takie kurwa jakieś aniołki, czy chuj wie co to jest?
Jakie aniołki?
No jak są te znaczki, nie?
W sensie... Ha? W sensie, że to ktoś inny znalazł po prostu.
A ja kurwa tyle znalazłam wam?
O kurde.
No. I to 5.
No kolega, zostaw mnie, no <laughs> ale on mnie nienawidzi.
Ej, na dole się ciężej kurwa porusza niż na górze. Czuję się na górze, jakbym po prostu nic nie robiła, tak szczerze. Ja, ale możemy ci go odganiać na górę, tak szczerze.
Na górę zawija.
Tylko pytanie, czy na pewno nie podejdzie do drzwi.
Mówi, że do drzwi nie bije.
Tak mi się zdaje, jak staniesz idealnie przy drzwiach, to on chyba tam nie może, bo
Nie no, przeszedł.
Ja ci powiem, że ja stałam po drugiej stronie tych zasranych drzwi i też miałam chillerkę utopię.
jest po prostu kłódka.
Ja tutaj stałam, dosłownie tutaj sobie przychodziłam i patrzyłam, czy on nie idzie, nie?
Jest jakiś.
I też była chillerka utopia.
Idziesz do mnie? Idziesz do mnie.
Potuptać ci?
Zawija ci.
Dobra.
Potuptałam.
Masz to?
Czekaj, nie, nie, nie. Tylko nie wiem, gdzie on jest.
Na środek poszedł.
Idzie tam, no, idzie. O kurwa. No spokojnie, po prostu potuptaj trochę tutaj u mnie. Tylko weźmiemy z powrotem.
Idź sobie, proszę.
Bierzemy go na siebie na razie, nie?
Dobra.
Git.
Dobra, mam notatkę.
Pierdala się kurwa do nas. Git. Idzie z powrotem do wejścia, do drzwi. Do wejścia.
Daj z tych drzwi.
Idzie do ciebie.
A, dobra.
Sprawdza szafę.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja tam pójdę.
Idzie, wraca kurwa do nas.
Idzie do nas.
No spokojnie, jest git. Jesteś na tych skodach tylu problemów, że z tym może w końcu zaśniesz? Mam nadzieję, że dasz radę. Nie, szczerze mam nadzieję, że dasz radę zasnąć.
Panie, co to takiego?
O kurwa. Co się stanie jak...
Dobra.
Dobra, zwinął. Możesz tutaj zawijać.
Dobra.
Właśnie idę, idę, idę.
Dobra, dobra, mam karteczkę i teraz tak. Kółko jest pierwsze, a kółko to jest 0.
Możemy ci dyktować.
Wpisuj ktoś. Jak ja mam kartkę?
No zero.
0, potem będzie 0, 4,
No. No.
2
No.
i 0.
Udało się?
Proszę.
Pierwszy raz kurwa przeszłam właśnie bibliotekę.
Siedzi.
Czyli teraz jest losowe to, co my tutaj odpalimy.
O,
No, dalej przez parę pokoi chyba.
Co to kurwa jest?
co to?
<laughs>
Ale szkieletor. Bo mogę go podnieść.
Ja chcę, ja chcę.
No dobra, to ciebie tam wiesz.
Ja. Nie, zepsułam. Bob told me he saw one of those sparkly things, but it
Pierwszy raz to widzę. A ty kolega? A tu można
Po niemiecku masz, dałem.
was not me. Nothing happens. Jeff shop.
A co robi krucyfiks?
Living happens, okej. O!
Lockpick jest.
Jakieś itemki.
Mogę mu dać tipa. Masz.
Dobrą muzę daje.
Muza jest fajna.
A da się tipa mu dać? Masz, wariacie.
No.
Nawet mu dam 3, 4.
Bez kitu, nie? Po prostu bierzemy, dajemy ją tipy. Dobra. Jak chcesz...
Na nic nie stać.
Nie chcecie? Może coś kupić. Czekaj, ja bym kupiła kolejną latarkę, jak tu jest. Nie ma kurwa latarki.
Nie, nie.
Nie pizdy, bo mi się już kończy moja ta. O, mam świeczkę!
Tam sobie. O, świecę ma.
Ale świeczka się kończy. O, a świeczka jest automatycznie zapalona, zajebiście, tylko ona się szybko kończy, giga. Idziemy dalej.
I pa, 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 po.
Dobra, chciała wykończyć do końca to.
O, to jest chyba ten. Albo nie, to moja schizofrenia? Tak, to moja schizofrenia.
Kurwa, kończy mi się ten już. Latarka mi się skończyła. Dobra. Ja tam za tobą, jak ty masz tą. Zapalę jeszcze jedną. O! Jak ja usłyszę psy, to jak się zesram, kurwa.
Szafę masz, o.
Co, mam wchodzić do szafy? Nie.
Znaczy ten, jak słyszysz, nie?
Psyt nie chroni chyba przed szafą.
Nie.
Oho.
Szafa nie chroni przed psytem. Na psyta możesz tylko popatrzeć.
O kurde, schowałem się.
Gdzie jesteście?
Schowałem się pod łóżko przez przypadek.
W tym samym pokoju jesteśmy.
O, klucz mam.
Nawet nie usłyszałam psyt i znalazłam psyta.
No, bo on czasami tak jest. Jak w ciemności chyba za dużo jesteś, to on się pojawia.
I wydał na mnie pizdę.
No.
Muzyczka jest jakaś.
Bardzo ciemno.
Jest kurwa.
Jakaś zielona.
Co to jest? Co się wydarzyło?
Komin.
A! Psy! Kurwo!
<laughs>
<laughs>
O, psyt. O, cześć kolega.
O!
Co często maszyn do pisania tutaj są.
Poklikam chwilę, może coś się stanie.
No, się dzieje na głos mi.
O, znowu ten duży.
Dobra.
Lubię te pokoje, bo one są takie kurwa giga, kurwa safe, mi się wydaje.
O, mam klucza.
Ja bym jeszcze poprzeszukała, bo ja bym chciała kurwa jakąś zapalarę, wiesz, dodatkową.
Właśnie szukam tak samo. Ale nic nie widzę. Ciekawego.
Bo te zapalarę tak kurwa dupę ratują, że to jest szok, nie?
Strasznie króciutko działa.
Zapalara? Nie, zapalara długo działa.
No.
Ja mam teraz świeczkę?
Ja miałem połowę i mi zeszło.
Nie, no ja mam teraz świeczkę, która mi na połowie już jest. A ja mam, no, kurwa niedawno już tak naprawdę. Ja mam giga krótką tą zapalarę. To już jest przeszukane. No i chuj, kajny zapalara. Co, lecimy dalej?
Który?
Gdzie są drzwi?
Ten.
Dobra.
Tam, tam, tam. My tu nie byliśmy?
Nie. Aha.
A, no to...
Ładne drzwi.
Moja orientacja w terenie. To jednak tak.
Wziął, otworzył drzwi, wyjebane jajca.
No to <laughs> fajnie, że coś widzę.
Dobra, no spokojnie. Ja mam jeszcze świeczunię.
Piwnica będzie chyba, tak.
Jest do zejścia.
Będzie trzeba zejść tego, gdzie jest kurwa zejście? Git. Mi się zakończy to, wiecie?
Dobra.
Damy radę. Monitor się rozjaśni.
Obawiam się, że ci to tu nie pomoże. O, tu jest ten.
Myślę, że to kurwa.
Wenta mam, Sus Amongus. W rogu.
Też mam wenta.
Aha. Dobra, to ja idę swoim, <laughs> zobaczymy, gdzie wyjdę.
Wiesz co, po drugiej stronie jakiegoś tego.
Aha. To jestem w jakiejś innej piwnicy. Teraz chyba.
Aha.
Nie, to ja chuja mam w sumie.
Tylko że tutaj nie ma tego.
Siema. A czekaj, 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 chodźmy razem, bo ja nie chcę oddzielnie chodzić.
Aha, dobra. Nie ma psyta gdzieś tu wokół mnie? Nie ma.
Tu jest kolejny vent.
Nie lubię, jak kurwa są psyty w górze.
Jak otwarty, to nie właź w niego, bo ja już w nim byłem. To on cię wyprowadza na drugą stronę.
A my jesteśmy w drugiej piwnicy u ciebie. No tu chociaż jasno jest.
O hej. A tam już nic
To jest
Tam z drugiej strony jest
nie było, nie?
drugie wyjście.
ten, przecież tu jest ten,
Co?
No przecież tutaj jest went kolejny, a tam jest ten.
Aha.
Aha.
Widzę dźwignię.
Dobra, ja pierwszy pociągnąłem.
To jest Among Us czy Roblox w końcu?
O nie, aż tak lubisz ciągnąć?
Suzkę.
Zależy. <laughs>
Giga suska. O, to co tam jest ulubione ciąganie? Co tam lubisz ciągnąć?
Na przykład
Porozmawiajmy o tym.
Porozmawiajmy o tym, to jest ciekawy temat, no.
papierosa lubię ciągnąć.
Co na grze level ja ci... Zapraszam tutaj.
Nie wiem, pewnie jakieś cukierki lodowe.
Ej, ej, ej. Jakie cukierki i mam czym palić.
Lodowe. O, biegnie, biegnie, biegnie.
Umarło.
Ale był bardzo daleko był.
Wyjebało mnie.
Umarłaś?
Nie umarłam, ale mam pół kurwa HP.
A.
I...
Ja też sobie do szafy wbiłem, bo ten było.
O kurwa.
O.
Psyt kurwa, twoja szmata robi ci psyty pierdolone.
Dobra.
Dobra, ja nie wiem, gdzie ja mam iść, ja się zgubiłam.
6 2 0 0 0 6 2. Przez ścianę i idę.
Ty jesteś dwa pokoje.
Tu.
6 3 6, kurwa.
Za mną, za mną, za mną.
Jestem, jestem. Za tobą, za tobą, chuja widzę.
O, cyk.
Okej. Ten pokój wygląda jak scam. A tu da się coś zrobić, czy mi się wydaje? Nie.
Chyba nie.
Za niedługo będzie taki bardzo niefajny pokój z odwracaniem się cały czas, jak dobrze pamiętam. Ale nie pamiętam już, jak go się robiło. O, krucyfiks, dawaj go. Biorę go w łapę. Nie wiem, co on robi, ale...
Szafa.
Oj.
No tylko spróbuję pod koniec. Git. Bo wcześniej, wiesz co, za długo byłam w szafie.
Właśnie mi też psycha siada. Dobra, cyk. Co robi krucyfiks? Pierwszy raz go spotykam w tej grze.
Może psyty ci ich pędzić przed psytami czy coś.
O, właśnie. To by miało sens. Że nie przylatują do ciebie.
Ej, chodźcie tam.
Chwila.
Śpiewa do nas, drzwi śpiewają. Chodź.
Oho, to chyba ten pokój będzie. Tak. Generalnie ten pokój jest dziwny, bo... Albo to nie ten pokój?
A teraz to my się wróciliśmy.
Tak, ale no, czekaj, to mamy iść tam dalej?
Chyba tak.
6, 5. Okej.
To jest 6-6, no to w tą.
Okay. Git.
I tutaj są kolejne. 6, 7.
O.
6-7, cyk.
To są otwarte. 6, okej, git. O.
Ale fajny pokój. Tu będą plasterki chyba.
Jakieś racje.
Że jakaś latarka?
Znalazłam jakieś drzwi z czaszką.
Jakie drzwi z czaszką?
No drzwi z czaszką, na końcu po lewej.
To trzeba w nie wejść.
Myślę, że trzeba w nie wejść.
Też tak myślę.
A nie, nie mogę ich otworzyć.
Nie musimy. Lockpicka nie mamy albo klucza.
A ty chyba ten klucz, co mieliśmy, mogliśmy kupić, bo był z czaszką.
A.
A.
No ciekawe, co tam jest. Może tam jest drugi sklep, czy coś.
Ciekawe, co to robi, no właśnie. Lecnik?
O, światła były chyba.
Migało? To poczekajcie tutaj sobie jeszcze przejdziemy przez to. Czy w kolejnym?
A.
W kolejnym też są szafy git.
Oj, ale mnie zlagowało. Nie.
Nie, no nie leci.
Nam rygały.
Może przez to, że otworzyliśmy kolejny pokój.
Może też jakoś daleko jest, czy coś.
Ja tu widzę oczy, czyli zaraz będziemy biegali.
Właśnie stoję.
Chodźcie dalej.
No, oczko jest.
Będziemy biegać. O kurwa. Żeby teraz to z psytami nie pojebać. Ale teraz psy...
O, psyt miałem. O, cześć kolego.
Psy, kurwa. Moje psy trzyma to. Było światełko, żeby się wydawało.
O, a to nie mam tego.
Chyba nie było.
No jak będzie, no to dedek.
No kurwa, będzie ładnie. To jest piękna wymówka zawsze.
Let's go.
Dobra, będę biegł z krucyfiksem, jestem nieśmiertelny, prawda?
Tak, tak, jak kosmofobii, no.
Żeby się na to nie wywalić znowu.
O kurde.
To wygląda kurwa trochę ciężej niż wcześniej. Lewo? Lewo.
Lewo.
Zastanawiam się, czy każdy ma to tak pływa losowo, czy jak.
Oj.
A nigdy mnie to chyba jeszcze nie dopadło. Zastanawiam się, jaka to jest animacja, ale nie chcę.
Shit.
Oj, złe drzwi wybrałem. O, jest tragedia.
O kurwa, aż tak? Giga ciężko.
Dobra, czekaj, czekaj. Może zdążę. Nie powinien mnie dojechać.
Ale dedyka czy jest git?
Powinno być git.
Mnie zaczął już klepać, ale przeżyłam.
Dobra, przeżyłem, ale był dosłownie dwa kroki za mną.
Git? No właśnie, pływa mnie capnął, wiesz? Już delikatnie. Mnie pacnął łapką. W ogóle teraz mi się zdarzyło tutaj, że jak gram w koopie, to mi się koop zbagował i jak ktoś przede mną wszedł, to miałam drzwi rozjebane i nie mogłam przejść.
Aha, bo my we dwoje zostaliśmy.
No.
Dedek. Fajnie, gdybym coś
Dedek.
Wiesz, co ci powiem?
widział.
Jak będzie... Ja pierdolę, nie mogę dać latarki. Jak będę miała jakiekolwiek psy, to już jestem dead guy, wiesz o tym?
Aha.
No. Ty, mam 8-2.
Idę, idę, idę.
Ty kurwo jebana.
Ojej.
Disgusting.
Może jakiś plasterek tu będzie?
Co to za muzyka?
Co się dzieje? <laughs> Ta jeszcze jak pod łóżkiem leży. O kurde. Ała.
O kurde.
Ała moje uszy.
+1, potężny, nie żyje, żyje.
Ale screamer.
Co się dzieje?
Aha, krucyfiks mnie uratował. Nie wiem, ale chyba umarłem.
Ja mam podobnie, ale nie wiem, ale przeżyłam. Ale mnie cofnęło. Jakby miałam wrażenie, że mi tak HP zajebało i tak.
Mnie też uderzyło. Mi pół HP zjadło.
I co ty pierdolisz?
No.
Dawaj dalej. Chodź, chodź, chodź.
Czekaj, bo szukam plasterka jakiegoś.
Mostek, szuka.
O, jest plasterek, chodź weź.
Nie, jest, zbieraj sobie śmiało. Ja tu przeszukam dalej.
Aha.
Śmiało weź sobie plasterek, jak ja umrę, to nie będzie szkoda. A tutaj?
<laughs> Nie mogę. Wiesz, że jak ty umrzesz, to resecik jest, nie?
Nie, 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 oglądam, jak ty wiesz.
Aha.
Kurwa, nie wiem, że to jest kolejny jakiś bieg, czy chuj wie co.
Nie powinno być. Nie pamiętam się tego.
Ale wy w ogóle, kurwa, jesteśmy już blisko setki, by the way.
No.
A my jeszcze będziemy mieli... A czy my będziemy mieli jeszcze jedno, kurwa, coś ciekawego, czy nie? O kurwa?
Chyba się zaczęło coś ciekawego.
<laughs> No właśnie. Jezu, już tego nie pamiętam. Tu można pójść sobie gdzieś. Ciekawi mnie, czy jest tu coś do znalezienia może?
Nigdy w życiu tego nie widziałam.
Dobra, nie ma sensu.
Jakbym spotkała coś takiego w prawdziwym życiu, to prawdopodobnie od razu zbijałabym sama sobie dedgę.
<laughs> Deduwa.
Czy się nie męczyć.
Czy to było po prostu przejście? Przygotowanie nas przed tym.
No. Super, że coś widzę.
Nie wiem, idę za tobą.
O, tu są jakieś inne szafy fajne.
Są.
Kamienne.
Ała! Zjadło mnie coś. Tu są kurwa kolczatki na ziemi.
O kurde, co?
Ale kombo.
Twoja szmata.
<laughs> Co tu się stało?
Ty też masz detgę?
O, ała, ała, co mnie bije?
Ała!
A, bo tam jest ten.
Oh.